Cześć, siemanko, witajcie. Dostałem przesyłeczkę kolejną z Media Expert, tym razem dwadzieścia losowych Hot Wheelsów od nich i razem zobaczmy, co wysłali tym razem, czy się trafiło coś super, yy, może jakiś S T H albo T H, tak jak poprzednio, yy, czy to będzie totalna klapa. Yy, zapraszam Was do oglądania. Obrócimy sobie mm, zaraz oczywiście kamerkę na, na pudełko i w taki oto sposób razem sobie zobaczymy, co wysłali losowego. Yy, nie wiem, co tam jest, zaraz się przekonamy. Mamy pudełeczko Media Expert. Ostrożnie nie rzucać, sprawdź opakowanie w obecności przewoźnika. No tego nie zrobiłem, bo sprawdzam to w obecności widzów. Oraz przesyłka monitorowana. Ok, jeżeli tak, to tak. Nie będziemy tutaj <clears throat> oczywiście wchodzić w dyskusję. Yy, ustawię sobie tutaj kamerkę yy, i będę po kolei yy, wyciągał, yy, co tam przyszło, nie patrząc. Tu by, tu by podłożę sobie tu tylko coś, co by mi blokowało to. O, i mamy tak. Numer jeden. Numer jeden. Ford Performance Super Van cztery. Fajny. Fajny. Widziałem go gdzieś. Nie wziąłem. No ale w sumie trafił się. Ładny. Ładne opakowanie, niezniszczone. Także super. Odkładam. Numer dwa. Proszę bardzo. Cadillac Projekt G T P Hypercar. W granatowym kolorze. Czarny już mam. Ładne pudełeczko. Świat. Kolejny. Kolejny to RAM tysiąc pięćset dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. E, fajny model, nie mam. E, na żywo troszeczkę jaśniejszy ten niebieski. Uważam, że na żywo wygląda lepiej niż, niż tutaj, e, na nagraniu. Czyli mamy na razie trzy i trzy są, e, nie kosmosy. Lecimy dalej. No, tu już trochę, troszkę żem chyba, e, zaprzeczył. Mm. Ale akurat ta ciężarówka wygląda trochę tak krew-, kreskówkowo i powiem Wam szczerze, że mi się podoba. Quick Bite. Akurat mi się podoba. Lecimy dalej. Potem mamy, ok, Surfing School Bus. No i tu już mamy, e, totalny odlot. Odlot, który nas interesuje jakoś niezbyt, dlatego nie ma co przedłużać. Lecimy dalej. Mustang Funny Car. Ok, z Art Carsów, czyli mamy tutaj V na dachu.
No, powiedzmy, że kosmos w połowie. O, Ford F sto pięćdziesiąt S V T Lightning z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Bardzo ładny model. Udało mi się go dorwać w Biedronce, więc jeden mam, więc ten sobie bardzo chętnie otworzę. Albo zobaczę, które opakowanie jest ładniejsze. Więc jeden z tych dwóch będzie otwarty. Mamy dalej Max Steel. Mm. Ciekawy kolor, powiem szczerze. Malowanko ciekawe, ale jak dla mnie nic więcej. Dalej mamy <clears throat> motocykl Ducati. Eee, w motocyklach nie gustuję. Nie wiem, czy tam z motocykli w ogóle są jakieś kosmosy. Chyba raczej są same, same po prostu marki, które, które, które są na rynku yy, jako producenci. No i to nie jest tak jakby też yy, coś, z czego bym się cieszył. Dalej mamy coś, co mogę wręczyć bratu, który siedzi w temacie sushi, bo mamy sushi tuner, czyli to jest takie ala nigiri, tak? Mamy ryż i mamy pewnie, pewnie tu imitację krewetki albo, albo jakiejś innej rybki. Dalej. Dalej mamy, moi kochani, Pontiaca Firebird z siedemdziesiątego siódmego roku. No nie jest to niestety S T H, ale jest to model, który na pewno, e, ucieszy kogoś, kto by dostał coś, e, że tak powiem, losowego. Bardzo ładny jest ten model, bardzo ładny. Lecimy dalej. O, dobra. O, Dodge Dart. Ciekawy, nie widziałem takiego jeszcze. Fajny. Ładny. Dobra, lecimy dalej. O, tu mamy kolejny kosmos z Hot Wheels Let's Race. Mm, Track Champs. No powiem szczerze, że sprawdzę go z młodym na torze. Ustawimy jakąś tam rampę. Zobaczymy, jak daleko poleci. <clears throat> Proszę. Deora. Tego to widziałem mm, na huntingu bardzo dużo, ale i się trafił w losowych modelach z Media Expert. To akurat model fajny. No, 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 moi drodzy, przechodzi-, przechodzimy coraz dalej. Powoli się już kończą, ale pojawiła nam się Toyotka G R osiemdziesiąt sześć Cup. Super model z nowego case'u, który też mi się udało złapać w Biedronce. No i super, bo będę mógł sobie otworzyć.
Mm, raczej w sklepach nie biorę więcej niż jeden model, jeżeli nie mam. No w tym przypadku jakby trafił się losowo, więc, mm, więc fajnie. Dalej mamy Chevy Silverado. Nie pamiętam, czy go kupowałem. Na pewno widziałem. Oj, nawet ma lampki pomalowane. Yy, fajnie, duże koła. Może by je przerzucić do kogoś innego, pomyśleć o jakimś customie. Co mamy dalej? Dalej mamy Mazdę R X siedem w kolorze czarnym, policyjną. Co prawda bez, bez kogutów, ale powiedzmy, że policyjną. Jakby taka policja miała pojazdy, to by było ciekawie na drogach. Mamy Nissana Skyline dwa tysiące G T Liberty Walk z tej serii Tuned. Wygląda prześmiesznie z przodu. <laughs> Dobra, odkładam. Lecimy dalej. O, proszę bardzo, mamy dubla. Nissan Skyline dwa tysiące G T Liberty Walk numer dwa. Jeszcze raz popatrzmy na ten piękny dziób. I ile tu jeszcze mamy? Moi drodzy, ostatnia. Ostatnia to jest... Ok. Nie widziałem, ale tutaj coś nam zdradza ten znaczek. Co obstawiacie? Audi Avant R S dwa. Piękna. Poszukiwana, a mi się trafia w losowych Hot Wheelsach Media Expert. No coś pięknego, prawda? Naprawdę fajne, yy, fajne modele. Już sobie zrobimy szybkie podsumowanie. Yy, no i słuchajcie, mm, sprawa wygląda tak. Jak ja to podzieliłem? Mamy tutaj po tej stronie, y, Hot Wheelsy, których do końca nie jestem zadowolony, ale mamy ich tylko sześć na dwadzieścia, a reszta, czyli czternaście, to uważam, że są modele, które są modelami fajnymi, bo mamy tutaj i Toyotkę, y, mamy Audiczkę, y, mamy takiego oto busika, którego pewnie bym się nie zdecydował kupić, ale jak jest, to nawet mi się zaczyna podobać. Mamy dwa Nissanki z tej serii Tuned, mamy tego fajnego Forda, mam tego Forda tutaj, którego widziałem, a sobie go nie kupiłem. No Pontiaca też w sumie jednego mam, więc jednego będę sobie mógł otworzyć, więc uważam, że bardzo fajna, yy, paczka dwudziestu losowych Hot Wheelsów Media Expert.
No i to by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o takim, mm, o takich losowych dwudziestu pojazdach z Media Expert. Widziałem też inne filmiki, gdzie też ludzie zamawiali i mieli też naprawdę bardzo fajne y, zdobycze przez te losowe y, Hot Wheelsy z Media Expert. A ja y, teraz atakuję codziennie Dino, bo mamy tam puste, mm, puste, puste regaliki, puste te standy z, z Hot Wheelsami i mam nadzieję, że w końcu trafię na dostawę. E, I tutaj macie taki jeszcze króciutki właśnie filmik z odwiedzenia kilku Dino, e, co tam tak naprawdę teraz jeszcze jest. Mm, Więc y, zapraszam jeszcze na y, króciutki tutaj y, fragment. E, I tyle. No i trzymajcie się, do zobaczenia.